Cześć. Nie wiem, czy zaglądaliście ostatnio na stronę Entrade, ale jest tam dużo ciekawych rzeczy. Pozwólcie, że pokażę Wam. Mamy adres Entrade kropka S E. Na głównej stronie przede wszystkim od razu możemy znaleźć nasze bestsellery, które sprzedają nam się najlepiej. Niezależnie od tego możecie nawigować po głównej belce, gdzie znajdują się poszczególne grupy produktowe. I w przypadku tych produktów możecie od razu zasięgnąć informacji i otworzyć karty produktowe. Weźmy na przykład systemy kanałowe, które są dostępne w różnych kolorach. I gdy na przykład interesuje nas najpopularniejszy kanał biały, klikamy na niego i od razu mamy wszystkie potrzebne informacje, czyli kod produktu, jego wymiary, długość i pasujące do niego kształtki. Również z boku podpowiadają nam się produkty komplementarne, które możemy użyć do tego samego montażu. Myślę, że będziecie często korzystać z tej strony, bo jest tu bardzo wiele ciekawych rzeczy. Zapraszamy Was serdecznie. Hej!